Witajcie, w tym filmie zaprezentuję Wam, jak przeanalizować, co się uszkodziło w takiej szlifiereczce. Jak to przeanalizować, jak do tego dojść i co tu mogłoby się zadziać. Także startujemy. No więc szlifierka tu no nie działa, nie działa. Niestety ma nieoryginalną wtyczkę. Troszkę nam to utrudni tą analizę, ale ja Wam pokażę, o co chodzi. Wpinamy tą wtyczkę, na przykład przy pomocy takiego fazera. Możemy wyłapać, tylko zmniejszę sobie. O, możemy wyłapać, w którym miejscu na przykład nam się przewód uszkodził. Bo jeżeli nam się przewód uszkodził i my sobie tu polecimy. O, za bardzo przyciszyłem chyba. O. I po prostu będziemy tak jechać, dalej jechać. To w pewnym momencie, jak dojedziemy do miejsca uszkodzonego, to nam przestanie brzęczeć, prawda? No i jeżeli mamy normalną wtyczkę, to możemy sobie odwrócić, wpiąć ją i wtedy faza będzie na innym przewodzie i teraz nie jest wpięte, dlatego nie ma. I będzie na przykład idziemy, idziemy i w tym miejscu pyk. Nie jest to stuprocentowo pewne, że akurat trafimy, ale jest duże prawdopodobieństwo, że to nam pomoże i będziemy wiedzieć, że mamy przewód uszkodzony. Także ja się wezmę, odkręcę to. Śruby są poluzowane, bo nie będę ukrywał, że ja tam zaglądałem. Nawet mam części, ale po prostu film bardziej jest robiony. No już chyba po tym, po fazerze. Tak, zobaczcie. Film bardziej instruktażowo jest robiony. No teraz już nie odkręcę. Dobra, idę po innym klucz. Ogólnie się nie powinno stosować próbówek czy takich śrubokrętów do rozkręcania. Tu akurat w tej szlifierce jest kontrola fazy, czyli po prostu jeżeli ja wepnę, to nie wiem, czy ona się zaświeci, ta kontrolka, czy nie zaświeci się ta kontrolka. Nie zaświeciła się, a to dziwne. No ale mniejsza z tym. Widocznie coś już nie działa. No i mamy rozkręcone. Także jak możecie zauważyć, ja już wyciągnąłem, szczotki były przyczyną całego zajścia. Były uszkodzone szczotki. To znaczy uszkodzone, no już się skończyły po prostu. Ale Wam pokażę, jak tu przeanalizować dalej krok po kroku, bo już powiedzmy mamy mniej więcej mamy przewód wykluczony, ale nie do końca. I teraz <clears throat> Więc teraz zobaczcie, wepniemy sobie z powrotem do gniazda tą wtyczkę. O, i okej, mało mnie nie kopnęło, także trzeba uważać. Zobaczcie, na tym już sprawdźmy ten przewód dalej. Na tym przewodzie widzicie, jest napięcie teraz na brązowym, na niebieskim nie ma nic, czyli po prostu, znaczy to co brzęczy, to przechodzi przez kondensator. Ten kondensator on tu jest montowany. Też mamy pewność, że on działa, że coś tam funkcjonuje. Objawem uszkodzonego tego kondensatora nie można by było po prostu szlifierki uruchomić, a na przykład jeżeli byśmy ją wzięli, ruszyli troszkę, to ona by wtedy wystartowała. Teraz odwrócę, przepnę do gniazdka odwrotnie. Odwrotnie przepnę. <clears throat> I teraz widzicie, na tym nie ma, na tym jest, nie ma, jest. Dziwne, że teraz nie brzęczy. A może ja dotykałem? Nie. Dobra, czyli już mamy wykluczone przewód, można powiedzieć na 99%, bo zawsze gdzieś może być tak, że przy ruchu przewodu gdzieś raz styka, raz nie styka. No i teraz spróbujmy wykluczyć wyłącznik. Wyłącznik jest tu na dole i on jest załączany tu za pomocą tej dźwigienki, która tu się przesuwa. No i teraz zobaczcie, mamy tu na szczotkach mamy zasilanie. Jest na drugiej szczotce. Nie chcę odkręcać tej końcówki, bo mam przewód tu zamontowany. Na drugiej nie ma. I w momencie, kiedy ja teraz z powrotem przepnę ten przewód odwrotnie, <clears throat> mamy teraz napięcie na tej, na tej nie mamy. Czyli już mamy wyłącznik też wykluczony, więc zostaje nam tylko kondensator, powiedzmy, że mamy wykluczony, wyłącznik wykluczony, przewód wykluczony, więc zostają nam te szczotki tak po kolei, by warto było to sprawdzać. Jak widzicie, te szczotki już one, na którejś tu był, chyba na tej już drucik po prostu wystawał. No i teraz wystarczy tylko te szczotki tu, o kurczę, to jest. Widzicie, nie mierzyłem, tylko po prostu zaufałem pani w ciemno i się okazało, że te szczotki są za grube trochę, ale to nie ma problemu. Jak ona jest trochę za gruba, wystarczy Na papierku ściernym przytrzeć delikatnie z jednej i z drugiej strony, żeby obustronnie to podpasowało. Bo jeszcze jak zobaczycie, te stare szczotki mają tu dwa ząbki, a znaczy dwa wyżłobienia, ta ma tylko jedno. Nie jest to jakiś problem, że po prostu szczotka jest za duża, bo przy takiego typu elementu szukać i próbować dopasować szczotki, żeby akurat pasowały tak jak należy, no ciężko by było, ciężko by było. Pamiętajcie, żeby po prostu przy wkładaniu odpiąć zasilanie, bo niestety nie ma żartów, kogoś coś kopnie i potem będzie na mnie. No, także przyszlifuję je troszkę i zaraz się widzimy. O, akurat znalazłem w domu taki papier ścierny, troszkę sfatygowany. O, wystarczy równo, bo to chyba po szerokości. O, jeszcze troszkę. Ona po prostu musi nam delikatnie wejść. Nie może nam się przyblokować. Ciekawe, czy sprężynka tu nie będzie blokowała, ale przytrę. To jest to druga wersja filmu. Poprzednia się po prostu część nie nagrała. Tam jeszcze wspomniałem o tym, że może też tam być przyczyna z komutatorem. Niestety tego nie pokazałem na filmie. Wyszło to wszystko przy składaniu, więc trzeba zwrócić też uwagę, czy te blaszki na komutatorze nie są powypalane, czy tam uzwojenie ładnie się trzyma, bo może się okazać, że po prostu szczotki się skończyły, czy nawet się nie skończyły, a komutator się wypalił, bo coś przyblokowało i w takim przypadku, jeżeli na przykład ten komutator, uzwojenie wirnika stojana by było uszkodzone, w przypadku tej szlifierki jest to naprawa nieopłacalna. I jeszcze jedno ostrzeżenie. Po prostu tu mam wyciągnięte szczotki, więc mam pewność, że ta szlifierka nie ruszy. Wy albo też sobie wyciągnijcie szczotki przy takim sprawdzaniu, przynajmniej odepnijcie je z zasilania, albo po prostu trzeba uważać przy wpinaniu wtyczki do gniazdka, żeby ta szlifierka w nieoczekiwany sposób nie ruszyła. Czy inne elektronarzędzie. Czyli jednak, jak się okazuje, potrzebny jest ten rowek z drugiej strony, bo tam się przyjrzałem, jest na końcu takie zabezpieczenie po prostu pewnie, żeby już głębiej się nie opuszczał, <clears throat> żeby po prostu nie tarło tym pręcikiem miedzianym. No ale dobra, tu zrobiliśmy, widzicie, tylko śrubokrętem wziąłem.
Tu przejadę, bo tamte były grubsze. Akurat przez tą w próbówce ta dziurka taka, co mi się powstała, co mi odpadł ten kawałek. No więc widzicie, mamy już przyszlifowane dwie szczoteczki. No i ona już tu weszła. Teraz wystarczy, że ją wciśniemy. No teraz nawet widać, że głębiej jest. O, ona tu na zatrzask jest. Czasem trzeba po prostu <clears throat> jest taka blaszka, ona blokuje tą sprężynkę i przewodzik, który gdzieś tu dopinamy do jakiegoś złącza, czyli po prostu tą blaszkę trzeba odgiąć, wyciągnąć. A tu jest na taki zatrzask. O, widzicie, ładnie luźno chodzi, więc nie powinno być tu <clears throat> problemu. Jeszcze ja sobie włączę ją i sprawdzimy, czy to wszystko działa. Ona chyba włączona jest, tylko <clears throat> uwaga, bo może przyhałasować. Nawet nie widać, żeby iskrzyło jakoś bardzo. No. Także myślę, że będzie dobrze. Jeszcze szczotki się dotrą. To siądzie wszystko ładnie i będziemy mieć no, szybką naprawę, można powiedzieć. Także macie rozwiązanie tak z grubsza filmik, który Wam po prostu może pomoże komuś kiedyś, żeby coś zrobić, jeżeli taką czy inną szlifierkę, czy w ogóle to się dotyczy różnych elektronarzędzi, taka podstawowa analiza, prawda, czy co się mogło stać i ewentualnie dociekać, co można naprawić, co można wymienić. No, także myślę, że może Wam się przyda, może nie. Także oczywiście standardowo zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie trzymajcie się. Cześć.